Kop. Ja, ja tak mam wyćwiczone, że biję gdzieś w okolice e, bocznej łydki albo kostki. Nie? Tam chcę trafić. E, patrz, ale nie ręką, tak. Nie? Nie. O. Tą częścią, patrzcie. O. Widzicie? Patrzcie. Jak ktoś lubi te szybkie uderzenia. Patrzcie. O. No to wszystko tu, y, to musi być takie szczepnięcie. O, teraz poczułeś? Tak. Środek, boczny środek łydki, dokładnie. O, tu. O. Wejście. Jak robicie drzwi, to po to, żeby zaatakować łydkę, bo on jest niestabilny. Nie? A jak nie macie gardy, to pamiętajcie o tym. O nic, to się go rozluźni, nie? Patrz, pokażę, wejdziesz jeszcze raz. O. Patrz, raz, zablokuj mnie. O. To jest tylko po to, żeby zmienić technikę, nie? A jak jesteś miękki, to wkroczę. <laughs> Ćwiczymy.